Cześć! Z tej strony Kamil i kanał Klocki Kamila. W wigilijny poranek zastałem taki widok pod choinką. Nie, nie wszystko jest dla mnie, ale to, co otworzyłem po wigilijnej wieczerzy, już Wam pokazuję. Pod choinką w tym roku rządził u mnie Harry Potter. Jak widzicie, dostałem ten oto przepiękny zestaw. Wierzba bijąca z Hogwartu. Mamy tutaj Forda Anglię na wierzbie oraz część zamku Hogwart. Jest tutaj również 6 różnych figurek. Z tego co widzę, jest tu również dużo fajnych akcesoriów. No i jest też Hedwiga. Przepiękny zestaw i myślę, że po nagraniu biorę się za jego otwarcie. Kolejny set to Expecto Patronum. Jest nieduży, ale cieszę się, że go dostałem, bo też mi się podobał. Głównie ze względu na figurkę jelenia. Jest on odlany z przezroczystego plastiku w kolorze niebieskim. Są tu też cząstki brokatu. Wygląda czadowo, pozostałe elementy też są dla mnie ok. Podobają mi się głównie figurki tych dementorów, więc myślę, że z przyjemnością będę go składał. Trzeci set, który dostałem pod choinkę, to powóz z Babatą. Przyjazd do Hogwartu. Na pudełku wygląda to przecudownie. Mamy tu piękny powóz, chyba najlepszy jak dotąd z Lego, rewelacyjne konie oraz naprawdę świetne figurki. No wow, prawdziwe cudeńko. I to by było na tyle, jeśli chodzi o sety z Lego Harry Potter. To jeszcze nie koniec moich prezentów. Dostałem jeszcze Chevrolet Camaro z serii Lego Speed Champions. Na opakowaniu wygląda bardzo ładnie i już się cieszę na jego składanie. W ogóle w tym roku zajarałem się tą serią Speed Champions i nie mogę się doczekać już nowych setów. Póki co to czekanie na nie osłodzi mi kolejny prezent. Ferrari 488 GT3 Scuderia Corsa. Kolejny secik spod choinki z naprawdę rewelacyjną bryką. Co ciekawe, jako minifigurkę mamy tutaj kobietę, więc bardzo fajnie. No i to był już ostatni set, jaki dostałem.
Całość prezentuje się tak. Tak jak mówiłem, Harry Potter u mnie rządzi i to w naprawdę fajnych setach. Są też dwa sety serii Speed Champions, które też dają radę. Jestem mega zadowolony z tych prezentów, a Was zapraszam na kolejne odcinki na moim kanale. Cześć!